Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu, o. Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okna i zerwie dach.
Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu, o. Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okna i zerwie dach. Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu, o. Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech wypierdoli okna i zerwie dach. Zaraz otwieram ten moet, ja dobrze wiem, co chcą, temu tańczą nam na stole. Ona ma włosy blond i traci szybko kontrolę. Czuję się tak jak szejk, wszystkie dupki napalone. Nie śpimy kilka nocy, ale wszystko jest okej. Mamy oczy jak koty, kurwa wrzucam piąty bieg. Z recepcji krzyczą na nas, że za głośno znowu jest. Tu nie mamy o czym gadać, ale za to mamy gest. Trzy paki koni i lewy pas, 5 dni, 6 dni bez snu, o. Nas nie dogonią, wciskam gaz, niech